Wielki mistrzu, nie udało mi się odkryć w Orleanie żadnych ruin prekursorów. Wierzę jednak, że udało mi się znaleźć trop artefaktu od stuleci uważanego za zagubiony. Asasynka o imieniu Shao Jun posiadała coś w rodzaju puzdra prekursorów, które miało dziwną moc. Puzdro pozostawało w Chinach przez około 100 lat po jej śmierci. Uważam, że asasyni potajemnie wywieźli je z Chin na galeonach z Manili płynących do Acapulco. Prawdopodobnie artefakt pojawił się gdzieś w Indiach Zachodnich. Od zabójstwa wielkiego mistrza Torresa to dla nas mało dostępna część świata, bo asasyni bardzo tam okrzepli. Być może należałoby wywołać konflikt między imperiami europejskimi, aby móc szukać artefaktu pod osłoną wojny. Niech prowadzi cię ojciec zrozumienia. John Harrison, Manila.